Cześć wszystkim, z tej strony Mateusz Kaczmarek. Witam Was na moim kanale, gdzie zagłębiamy się w tajniki budowy, naprawy i eksploatacji silników samochodowych. Jeśli chcesz dowiedzieć się, jak dbać o silnik i rozwiązywać techniczne problemy, to trafiłeś we właściwe miejsce. Pamiętaj, żeby zasubskrybować kanał i być na bieżąco z nowymi filmami. Teraz przejdźmy do dzisiejszego tematu.
Silnik Mercedes M dwieście siedemdziesiąt dwa to jednostka napędowa niemieckiego producenta, która została wyprodukowana dla rodziny S L K. Doczekała się ona trzech wariantów wykonania: E dwadzieścia pięć, E trzydzieści i E trzydzieści pięć. Silnik był szeroko rozpowszechniony w pojazdach marki Mercedes. Opis. Rozwój silnika M dwieście siedemdziesiąt dwa opierał się na znanej już jednostce napędowej M sto dwanaście E trzydzieści dwa. Blok cylindrów pozostał aluminiowy z silikonowymi tulejami. Różnica polegała na zastosowaniu nowego wału korbowego, lekkich korbowodów, kutych z lekkich stopów tłoków i wałka wyrównoważającego. Mercedes z silnikiem M dwieście siedemdziesiąt dwa głowica cylindrów ma aluminiową obudowę i cztery zawory na każdy cylinder roboczy. Posiada dwa wałki rozrządu. Trzpienie zaworów dolotowych zostały zmniejszone z siedmiu milimetrów do sześciu milimetrów. Średnica zaworów dolotowych wynosi trzydzieści dziewięć przecinek pięć milimetrów, a wydechowych trzydzieści milimetrów. Silnik M dwieście siedemdziesiąt dwa posiada bezstopniowy system zmiennych faz rozrządu na obu wałkach, hydrokompensatory, dwustopniowy kolektor dolotowy o zmiennej długości. Rozrząd napędzany jest podwójnym łańcuchem rolkowym o żywotności około sto pięćdziesiąt tysięcy kilometrów. System sterowania Bosch dziewięć kropka siedem. Charakterystyka techniczna. Rozważmy główne parametry techniczne serii M dwieście siedemdziesiąt dwa. Zakład Stuttgart-Bad Cannstatt dwa przecinek pięć litra, dwa tysiące czterysta dziewięćdziesiąt sześć centymetrów sześciennych, dziewięć przecinek trzy litra na każde sto kilometrów w trybie mieszanym. Olej silnikowy Mercedes-Benz C dwieście trzydzieści W dwieście trzy Mercedes-Benz C dwieście trzydzieści C dwieście pięćdziesiąt W dwieście cztery Mercedes-Benz C dwieście trzydzieści W dwieście jedenaście Mercedes-Benz C L C dwieście trzydzieści Zakład Stuttgart-Bad Cannstatt trzy przecinek zero litra, dwa tysiące dziewięćset dziewięćdziesiąt sześć C M trzy, dziewięć przecinek cztery litra na każde sto kilometrów w trybie mieszanym. Olej silnikowy Mercedes-Benz C dwieście osiemdziesiąt W dwieście trzy Mercedes-Benz C dwieście osiemdziesiąt trzysta W dwieście cztery Mercedes-Benz C L K dwieście osiemdziesiąt C dwieście dziewięć Mercedes-Benz C L S dwieście osiemdziesiąt trzysta W dwieście dziewiętnaście Mercedes-Benz G L K dwieście osiemdziesiąt trzysta X dwieście cztery Mercedes-Benz C dwieście osiemdziesiąt W dwieście jedenaście Mercedes-Benz C trzysta W dwieście dwanaście Mercedes-Benz S dwieście osiemdziesiąt trzysta W dwieście dwadzieścia jeden Mercedes-Benz S L dwieście osiemdziesiąt trzysta L dwieście trzydzieści Mercedes-Benz S L K dwieście osiemdziesiąt trzysta R sto siedemdziesiąt jeden Mercedes-Benz R dwieście osiemdziesiąt trzysta Zakład Stuttgart Bad Sannenstadt trzy przecinek pięć litra, trzy tysiące czterysta dziewięćdziesiąt osiem centymetrów sześciennych, dziewięć przecinek siedem litra na każde sto kilometrów w trybie mieszanym. Olej silnikowy Mercedes-Benz C trzysta pięćdziesiąt W dwieście trzy Mercedes-Benz C trzysta pięćdziesiąt W dwieście cztery Mercedes-Benz C L K trzysta pięćdziesiąt C dwieście dziewięć Mercedes-Benz C L S trzysta pięćdziesiąt W dwieście dziewiętnaście Mercedes-Benz G L K trzysta pięćdziesiąt X dwieście cztery Mercedes-Benz C trzysta pięćdziesiąt W dwieście jedenaście Mercedes-Benz C trzysta pięćdziesiąt W dwieście dwanaście Mercedes-Benz M L trzysta pięćdziesiąt W sto sześćdziesiąt cztery Mercedes-Benz S trzysta pięćdziesiąt W dwieście dwadzieścia jeden Mercedes-Benz S L trzysta pięćdziesiąt L dwieście trzydzieści Mercedes-Benz S L K trzysta pięćdziesiąt R sto siedemdziesiąt jeden Mercedes-Benz Sprinter Mercedes-Benz Viano trzy kropka pięć Vito sto dwadzieścia sześć Mercedes-Benz R trzysta pięćdziesiąt Mercedes-Benz R trzysta pięćdziesiąt Mercedes-Benz C L C trzysta pięćdziesiąt. Dla każdego typu silnika M dwieście siedemdziesiąt dwa istnieje szereg modyfikacji, które tylko poprawiły układ napędowy. Modyfikacje silnika M dwieście siedemdziesiąt dwa E dwadzieścia pięć M dwieście siedemdziesiąt dwa kropka dziewięćset jedenaście, dwa tysiące siedem, dwa tysiące dziewięć, wersja o mocy dwieście cztery kilometry przy sześć tysięcy dwieście obrotów slash min i dwieście czterdzieści pięć newtonmetr momentu obrotowego przy dwa tysiące dziewięćset obrotów slash min. Była montowana w Mercedesie C dwieście trzydzieści cztery Matic W dwieście cztery M dwieście siedemdziesiąt dwa kropka dziewięćset dwadzieścia, dwa tysiące pięć, dwa tysiące jedenaście, analog M dwieście siedemdziesiąt dwa kropka dziewięćset jedenaście dla Mercedes-Benz C dwieście trzydzieści W dwieście trzy, C L C dwieście trzydzieści dwieście pięćdziesiąt C L dwieście trzy, M dwieście siedemdziesiąt dwa kropka dziewięćset dwadzieścia jeden, dwa tysiące siedem, dwa tysiące dziewięć, odpowiednik M dwieście siedemdziesiąt dwa kropka dziewięćset jedenaście dla Mercedes-Benz C dwieście trzydzieści W dwieście cztery, M dwieście siedemdziesiąt dwa kropka dziewięćset dwadzieścia dwa, dwa tysiące siedem, dwa tysiące dziewięć, analog M dwieście siedemdziesiąt dwa tysiące dziewięćset jedenaście dla Mercedes-Benz E dwieście trzydzieści W dwieście jedenaście. Modyfikacja silnika M dwieście siedemdziesiąt dwa E trzydzieści M dwieście siedemdziesiąt dwa dziewięćset czterdzieści, dwa tysiące pięć, dwa tysiące dziesięć, wersja o mocy dwieście trzydzieści jeden kilometrów przy sześć tysięcy obrotów min, moment obrotowy trzysta newtonmetrów przy dwa tysiące pięćset obrotów min. Była montowana w modelach Mercedes-Benz C dwieście osiemdziesiąt W dwieście trzy, C L K dwieście osiemdziesiąt C dwieście dziewięć, M dwieście siedemdziesiąt dwa dziewięćset czterdzieści jeden, dwa tysiące pięć, dwa tysiące sześć, analog M dwieście siedemdziesiąt dwa dziewięćset czterdzieści dla Mercedes-Benz C dwieście osiemdziesiąt cztery Matic W dwieście trzy, M dwieście siedemdziesiąt dwa dziewięćset czterdzieści dwa, dwa tysiące pięć, dwa tysiące jedenaście, analog M dwieście siedemdziesiąt dwa tysiące dziewięćset czterdzieści dla Mercedes-Benz S L K dwieście osiemdziesiąt R sto siedemdziesiąt jeden, M dwieście siedemdziesiąt dwa dziewięćset czterdzieści trzy, dwa tysiące pięć, dwa tysiące dziesięć, analog M dwieście siedemdziesiąt dwa tysiące dziewięćset czterdzieści dla Mercedes-Benz C L S dwieście osiemdziesiąt trzysta C dwieście dziewiętnaście, E dwieście osiemdziesiąt W dwieście jedenaście, M dwieście siedemdziesiąt dwa dziewięćset czterdzieści pięć, dwa tysiące sześć, dwa tysiące dziewięć, odpowiednik M dwieście siedemdziesiąt dwa tysiące dziewięćset czterdzieści dla Mercedes-Benz R dwieście osiemdziesiąt trzysta W dwieście pięćdziesiąt jeden, M dwieście siedemdziesiąt dwa dziewięćset czterdzieści sześć, dwa tysiące sześć, dwa tysiące trzynaście, odpowiednik M dwieście siedemdziesiąt dwa tysiące dziewięćset czterdzieści dla Mercedes-Benz S dwieście osiemdziesiąt trzysta W dwieście dwadzieścia jeden, M dwieście siedemdziesiąt dwa dziewięćset czterdzieści siedem, dwa tysiące siedem, dwa tysiące jedenaście, odpowiednik M dwieście siedemdziesiąt dwa tysiące dziewięćset czterdzieści dla Mercedes-Benz C dwieście osiemdziesiąt trzysta W dwieście cztery, M dwieście siedemdziesiąt dwa dziewięćset czterdzieści osiem, dwa tysiące siedem, dwa tysiące jedenaście, odpowiednik M dwieście siedemdziesiąt dwa tysiące dziewięćset czterdzieści dla Mercedes-Benz C dwieście osiemdziesiąt trzysta cztery Matic W dwieście cztery, M dwieście siedemdziesiąt dwa dziewięćset czterdzieści dziewięć, dwa tysiące osiem, dwa tysiące dwanaście, odpowiednik M dwieście siedemdziesiąt dwa tysiące dziewięćset czterdzieści dla Mercedes-Benz S L dwieście osiemdziesiąt trzysta R dwieście trzydzieści, M dwieście siedemdziesiąt dwa dziewięćset pięćdziesiąt dwa, dwa tysiące dziewięć, dwa tysiące jedenaście, analog M dwieście siedemdziesiąt dwa tysiące dziewięćset czterdzieści dla Mercedes-Benz E trzysta W dwieście dwanaście. Modyfikacje silnika M dwieście siedemdziesiąt dwa E trzydzieści pięć M dwieście siedemdziesiąt dwa dziewięćset sześćdziesiąt, dwa tysiące pięć, dwa tysiące dziesięć, wersja o mocy dwieście siedemdziesiąt dwa kilometry przy sześć tysięcy obrotów min, moment obrotowy trzysta pięćdziesiąt newtonmetrów przy dwa tysiące czterysta obrotów min, stopień sprężania dziesięć przecinek siedem. Był montowany w modelach Mercedes-Benz C trzysta pięćdziesiąt W dwieście trzy, C L K trzysta pięćdziesiąt C dwieście dziewięć, C L C trzysta pięćdziesiąt C L dwieście trzy, M dwieście siedemdziesiąt dwa dziewięćset sześćdziesiąt jeden, dwa tysiące siedem, dwa tysiące jedenaście, analog M dwieście siedemdziesiąt dwa dziewięćset sześćdziesiąt dla Mercedes-Benz C trzysta pięćdziesiąt W dwieście cztery, M dwieście siedemdziesiąt dwa dziewięćset sześćdziesiąt trzy, dwa tysiące cztery, dwa tysiące jedenaście, analog M dwieście siedemdziesiąt dwa dziewięćset sześćdziesiąt dla Mercedes-Benz S L K trzysta pięćdziesiąt R sto siedemdziesiąt jeden, M dwieście siedemdziesiąt dwa dziewięćset sześćdziesiąt cztery, dwa tysiące cztery, dwa tysiące dziesięć, odpowiednik M dwieście siedemdziesiąt dwa tysiące dziewięćset sześćdziesiąt dla Mercedes-Benz C L S trzysta pięćdziesiąt C dwieście dziewiętnaście, E trzysta pięćdziesiąt W dwieście jedenaście, M dwieście siedemdziesiąt dwa dziewięćset sześćdziesiąt pięć, dwa tysiące pięć, dwa tysiące dziewięć, analog M dwieście siedemdziesiąt dwa tysiące dziewięćset sześćdziesiąt dla Mercedes-Benz S trzysta pięćdziesiąt W dwieście dwadzieścia jeden, M dwieście siedemdziesiąt dwa dziewięćset sześćdziesiąt sześć, dwa tysiące sześć, dwa tysiące dwanaście, analog M dwieście siedemdziesiąt dwa tysiące dziewięćset sześćdziesiąt dla Mercedes-Benz S L trzysta pięćdziesiąt R dwieście trzydzieści, M dwieście siedemdziesiąt dwa dziewięćset sześćdziesiąt siedem, rok modelowy dwa tysiące pięć, dwa tysiące jedenaście, analog M dwieście siedemdziesiąt dwa tysiące dziewięćset sześćdziesiąt dla Mercedes-Benz M L trzysta pięćdziesiąt W sto sześćdziesiąt cztery, M dwieście siedemdziesiąt dwa dziewięćset sześćdziesiąt osiem, dwa tysiące osiem, dwa tysiące dwanaście, wersja Sport Motor o mocy trzysta szesnaście kilometrów przy sześć tysięcy pięćset obrotów min i momencie obrotowym trzysta sześćdziesiąt newtometrów przy cztery tysiące dziewięćset obrotów min. Stopień sprężania zwiększono do jedenaście przecinek siedem, zastosowano wyższe wałki rozrządu i inny układ dolotowy. Montowany w Mercedes-Benz S L trzysta pięćdziesiąt L dwieście trzydzieści, M dwieście siedemdziesiąt dwa dziewięćset sześćdziesiąt dziewięć, dwa tysiące osiem, dwa tysiące jedenaście, Wersja Sport Motor dla Mercedes-Benz S L K trzysta pięćdziesiąt R sto siedemdziesiąt jeden, moc trzysta pięć kilometrów przy sześć tysięcy pięćset obrotów slash min, moment obrotowy trzysta sześćdziesiąt newtonów przy cztery tysiące dziewięćset obrotów slash min, M dwieście siedemdziesiąt dwa kropka dziewięćset siedemdziesiąt, dwa tysiące pięć, dwa tysiące sześć, analog M dwieście siedemdziesiąt dwa tysiące dziewięćset sześćdziesiąt dla Mercedes-Benz C trzysta pięćdziesiąt cztery Matic W dwieście trzy, M dwieście siedemdziesiąt dwa kropka dziewięćset siedemdziesiąt jeden, dwa tysiące siedem, dwa tysiące jedenaście, odpowiednik M dwieście siedemdziesiąt dwa tysiące dziewięćset sześćdziesiąt dla Mercedes-Benz C trzysta pięćdziesiąt cztery Matic W dwieście cztery, G L K trzysta pięćdziesiąt cztery Matic X dwieście cztery, M dwieście siedemdziesiąt dwa kropka dziewięćset siedemdziesiąt dwa, dwa tysiące pięć, dwa tysiące dziewięć, odpowiednik M dwieście siedemdziesiąt dwa tysiące dziewięćset sześćdziesiąt dla Mercedes-Benz C trzysta pięćdziesiąt cztery Matic W dwieście jedenaście, M dwieście siedemdziesiąt dwa kropka dziewięćset siedemdziesiąt pięć, dwa tysiące osiem, dwa tysiące trzynaście, odpowiednik M dwieście siedemdziesiąt dwa tysiące dziewięćset sześćdziesiąt dla Mercedes-Benz S trzysta pięćdziesiąt cztery Matic W dwieście dwadzieścia jeden, M dwieście siedemdziesiąt dwa kropka dziewięćset siedemdziesiąt siedem, dwa tysiące dziewięć, dwa tysiące jedenaście, analog M dwieście siedemdziesiąt dwa tysiące dziewięćset sześćdziesiąt dla Mercedes-Benz C trzysta pięćdziesiąt cztery Matic W dwieście dwanaście, M dwieście siedemdziesiąt dwa kropka dziewięćset osiemdziesiąt, dwa tysiące dziewięć, dwa tysiące jedenaście, analog M dwieście siedemdziesiąt dwa tysiące dziewięćset sześćdziesiąt dla Mercedes-Benz C trzysta pięćdziesiąt W dwieście dwanaście, M dwieście siedemdziesiąt dwa kropka dziewięćset osiemdziesiąt dwa, dwa tysiące osiem, dwa tysiące jedenaście, wersja z bezpośrednim wtryskiem paliwa, M dwieście siedemdziesiąt dwa D trzydzieści pięć, o mocy dwieście dziewięćdziesiąt dwa kilometry przy sześć tysięcy czterysta obrotów slash min i momencie obrotowym trzysta sześćdziesiąt pięć newtonów przy trzy tysiące obrotów slash min, stopień sprężania dwanaście przecinek dwa. Montowany w samochodach Mercedes-Benz C trzysta pięćdziesiąt C G i W dwieście cztery, E trzysta pięćdziesiąt C G i W dwieście dwanaście, M dwieście siedemdziesiąt dwa kropka dziewięćset osiemdziesiąt trzy, dwa tysiące dziewięć, dwa tysiące jedenaście, analog M dwieście siedemdziesiąt dwa tysiące dziewięćset osiemdziesiąt dwa dla Mercedes-Benz C trzysta pięćdziesiąt W dwieście dwanaście, M dwieście siedemdziesiąt dwa kropka dziewięćset osiemdziesiąt pięć, dwa tysiące pięć, dwa tysiące dziesięć, odpowiednik M dwieście siedemdziesiąt dwa tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt dwa dla Mercedes-Benz C L S trzysta pięćdziesiąt C G I C dwieście dziewiętnaście, E trzysta pięćdziesiąt C G I W dwieście jedenaście, M dwieście siedemdziesiąt dwa dziewięćset dziewięćdziesiąt jeden, dwa tysiące dziewięć, dwa tysiące jedenaście, odpowiednik M dwieście siedemdziesiąt dwa tysiące dziewięćset sześćdziesiąt dla Mercedes-Benz G L K trzysta pięćdziesiąt X dwieście cztery. Konserwacja. Konserwacja jednostek napędowych M dwieście siedemdziesiąt dwa jest zalecana na czas, aby zaoszczędzić, a może nawet wydłużyć żywotność silnika. Interwał serwisowy, zgodnie z kartami technicznymi producenta, wynosi piętnaście tysięcy kilometrów przebiegu. Podczas konserwacji należy wymienić olej i filtr oleju. Blok cylindrów M dwieście siedemdziesiąt dwa. Podsumowanie. Silniki Mercedes M dwieście siedemdziesiąt dwa zastąpiły przestarzałe M sto dwanaście. Konserwacja jednostki napędowej jest dość prosta. Interwał serwisowy wynosi piętnaście tysięcy kilometrów przebiegu, ale zaleca się skrócenie go do dziesięć tysięcy kilometrów w celu zwiększenia żywotności.